Trzy najważniejsze elementy umowy przedwstępnej. Po pierwsze, dokładne określenie stron umowy. Dokładnie sprawdź, kto jest kupującym, kto jest sprzedającym. Ustalcie, czy będzie to zakup na przykład na firmę, albo czy sprzedaje firma. Dokładnie to ustalcie, żeby potem nie trzeba było robić niepotrzebnych aneksów. Po drugie, jasny opis tego, co jest przedmiotem sprzedaży, co jest przedmiotem umowy. Dokładnie to opiszcie ze szczegółami, żeby potem nie było żadnych problemów. A po trzecie, warunki i termin ostatecznej umowy, czyli tak zwanej przyrzeczonej, czyli tej końcowej umowy, której będzie już dokonywana sprzedaż nieruchomości. Dokładnie ustalcie termin, dokładnie ustalcie warunki, warunki wyprowadzki, wpiszcie to wszystko w umowę przedwstępną. To wszystko. Teraz już wiesz, co powinno znaleźć się w takiej umowie. Jeżeli chcesz wiedzieć więcej, obserwuj mój profil, udostępnij ten film znajomym i dziękuję za obejrzenie. Trzy najważniejsze elementy umowy przedwstępnej. Po pierwsze, dokładne określenie stron umowy. Dokładnie sprawdź,